Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale Ezotarot. Dziś czytanie wiadomość od tej osoby. Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, co chciałaby Ci przekazać. Dziś wybieracie sobie dwie karty. Karta numer 1. Karty celowo są zasłonięte, żebyście po prostu zsynchronizowali albo z kamieniem, albo intuicyjnie. Wasza intuicja podpowie Wam, na której karcie się skupić. Czy na karcie numer 1 i mamy kryształ górski, czy na karcie numer 2 kwarc różowy, tak? I zobaczymy, co karty dla danej z grup będą chciały nam przekazać, co będą chciały nam powiedzieć. Bez zbędnego przedłużania oczywiście zaczynamy, kochani, od grupy kart numer 1. Przystopujcie, pomyślcie, zastanówcie się, która z kart z Wami zsynchronizuje, która do Was coś mówi, przemawia, która Was przyciąga. I w momencie, kiedy będziecie już gotowi, załączcie play i zaczynamy, tak? Zaczynamy rozkład kart na pytanie wiadomość. No i mamy kartę numer 1 dla osób, które zsynchronizowały z tą kartą oraz z kamieniem kryształ górski. Karta dla Was, kochani. Twoje życzenie zostanie spełnione. To, o co prosiłeś, spełni się, tak? Czyli w niedługim czasie, karty mniej więcej rezonują do roku czasu, spełni się to, o co prosiłeś, o czym myślisz, o czym marzysz, niezależnie jakie to jest marzenie czy pytanie, czy przy uczuciu, czy o tą osobę, czy przy finansach, tak? To, o co prosiłeś, zostanie dla Ciebie spełnione. Kochani, żeby tutaj nie przedłużać, oczyszczam karty i sprawdzamy wiadomość od tej osoby, co u tej osoby słychać na ten moment, tak? Co u tej osoby słychać na ten moment, co słychać u niej, u niego na ten moment, co słychać u niej, u niego na ten moment. Co nam karty tu przekażą, co słychać u niego, u niej na ten moment, na tą chwilę. Kochani, w tym momencie dla części z Was jest brak kontaktu lub rozstanie, odejście tej osoby od Was, tak? Ta osoba trochę jak gdyby jest zapewna siebie w tej sytuacji, przy Waszym uczuciu, trochę jak gdyby udaje, że jej nie zależy, powiedziałabym to tak. To jest taki, oczywiście w cudzysłowie, głupiec, który ciągle popełnia te same błędy, nie uczy się na błędach, nie idzie o krok do przodu, nie wyciąga żadnych wniosków, tak? Ciągle postępuje w ten sam sposób, a Wy już macie po prostu na ten moment tego dosyć. Tu przy Was jest jakieś rozstanie, jakieś odejście, jakiś konflikt, jakiś problem, No i brak kontaktu też między innymi dla części z Was tutaj jest, tak? Tu jest osoba, która myśli takimi kategoriami nieszablonowymi, czyli ta osoba myśli taką ułudą, jak gdyby mówi do Was, że Wy wyolbrzymiacie jakąś sytuację, wy robicie z czegoś problem, gdzie problemu nie ma, tak? No i rzeczywiście ten problem jak gdyby przy uczuciu Waszym jest, ale ta osoba tego nie widzi, tak? Zobaczymy, co w życiu prywatnym, jak gdyby nie tylko uczuciowym, ale takim prywatnym u tej osoby się teraz dzieje na ten moment, tak? Żeby nakreślić sytuację tej osoby, co się dzieje u niego, u niej na ten moment, co słychać, co się dzieje u niego, u niej na ten moment, co słychać. Kochani, ta osoba ma jakieś problemy przy własnym domu. Ma problem ze spotkaniem się z wami, myśli o tym rozstaniu, myśli, co się zadziało. Dla części z was może to być eksmałżonek, z którym toczą się teraz jakieś, po prostu jakieś są konflikty między wami, tak? Eks-małżonek lub jakaś separacja między wami mi się tu pokazuje. Problem ze spotkaniem się, problem z kontaktem, z porozumieniem, z rozmową. Kontakt, jakby tu też mi się pokazują związki takie, które długo już trwają i jest rozczarowanie tym partnerem, rozczarowanie tą sytuacją, tym, co się między wami dzieje, a jakie mieliście plany i marzenia na tą relację, tak? Przy tej osobie są na pewno jakieś problemy urzędowe, jakieś problemy sądowe, sprawy, które się ciągną za tą osobą. Mogą to być też sprawy alimentacyjne lub jakieś poróżnienie. Jeżeli ta osoba ma, jeżeli tu chodzi o relację trójkąt miłosny, to ten partner, o którego pytacie tutaj, na ten moment ma problemy w obecnym związku, tak? Tu są jakieś nieporozumienia, sprawy sądowe, urzędowe, coś niedobrego się tam dzieje, tu jest nieszczęśliwa relacja, tak? Na ten moment, kochani. I teraz zasadnicze pytanie, co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, tak? Wiadomość od tej osoby, od niego, od niej, co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć. No i kochani, zobaczcie, jaka karta mi wypadła. Ja po prostu oszaleję, bo ta karta mi tak często przy Waszych rozkładach wychodzi. To tylko pokazuje, jak silne i jak mocne są te relacje między Wami, jak trudne przede wszystkim są. Karta kochanków, tak? Karta namiętności, przyciągania, magnesu, pożądania, wszystkiego, co to jest niesamowita chemia, tak? I to nie chodzi tylko o chemię fizyczną, ale tu chodzi też o chemię emocjonalną, czyli bratnia dusza, bliźniaczy płomień nam się tu pokazuje, tak? Co on chciałby Ci powiedzieć? Że Cię kocha. Że Cię kocha. Ta karta oznacza, że Cię kocha, że Cię pragnie, że Cię pożąda, że jesteś mu potrzebna, że jesteś bardzo ważna w jej życiu, tak? Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć?
Karty się odwróciły. Kochani, co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć? Zaraz Wam powiem. No, jakie karty Wam miłości wychodzą, to po prostu aż jestem w szoku. Sami widzicie. Kochani, ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, że przede wszystkim Cię kocha, że mu lub jej na Tobie zależy, tak? Że jest jej przykro, chociaż tu jest jak gdyby nieprzyznawanie się do winy ze strony tej osoby, czyli ona udaje albo odbija piłeczkę, że to może być problem po Waszej stronie, że Wy coś wyolbrzymiacie, że to Wy macie problem, a nie ona, że jej jest dobrze tak jak jest, że nie trzeba nic zmieniać, że pewne rzeczy przez Was są przerysowane, tak? Co ona chciałaby Ci powiedzieć? No, że ma problem ze sobą. Co to oznacza? Mężczyzna lub kobieta, który wychodzi w karcie diabła, to jest mężczyzna lub kobieta, osoba, która patrzy na życie przez pryzmat bardzo takiej fizycznej i własnych przyjemności, tego, czego ona pragnie w życiu, czasami pomijając czyjeś uczucia, dlatego co ona, ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, że jest jej przykro, że skupia się na sobie, że no, poniekąd jest narcystyczna, że jak gdyby ma władzę nad tobą, że za to cię przeprasza, chociaż to nie jest takie dosłowne, to jest podświadome myślenie tej osoby, bo ona normalnie fizycznie wam tego nie powie. To jest osoba, która zakłada maskę jak gdyby, tak, przy uczuciu, zakłada maskę, udaje, że jest bardzo silną osobą, bardzo taką wpływową, ma bardzo duże powodzenie u płci przeciwnej. Niestety, brzydko mówiąc, czasami mogliście nawet usłyszeć od takiej osoby, że chcesz to idź, proszę, tam są drzwi, albo na zasadzie nie ty to inna, nie ty to inny, tak? Albo jak ci się nie podoba, to coś tam. Ta osoba często tak mówi, ale to jest takie jej mówienie, zanim pomyśli, to powie. Ona taką przywdziała maskę osoby takiej silnej, dominującej, władczej. We wnętrzu jest bardzo miękka. Bardzo miękka, wy to przejrzeliście, widzę tu intuicyjne przejrzenie tej osoby. Zdajecie sobie sprawę, że wcale nie jest tak, jak ona to do was mówi, jak to przedstawia. W środku jest bardzo wrażliwa ta osoba, tak? Potrafi być zarówno romantykiem, jak i po prostu bardzo taką, brzydko mówiąc, no taką złośliwą osobą i nieprzyjemną dla was. Jeżeli między wami jest brak kontaktu, jest wiadomość od tej osoby, kochani, tak? Jeżeli macie brak kontaktu, jest wiadomość od tej osoby dla was. Także co chciałaby Ci powiedzieć? To właśnie chciałaby Ci powiedzieć, że jesteś dla niej bardzo ważną osobą w jej życiu, tak?
Tak to mi się tutaj przedstawia. Bardzo piękne, uczuciowe karty, ale bardzo karty trudne, takie, które mają dużo przeszkód, dużo jak gdyby tutaj jest takich niedopowiedzeń, czyli maska ze strony, przeszkodą jest maska ze strony tej osoby. Ta osoba nie pokazuje po sobie, jak bardzo jej zależy na Was, kochani, tak? No i dobra, mamy kartę numer 1. Zobaczymy, co wyjdzie nam przy wyborze dla karty numer 2. Jest karta numer 2, kwarc różowy, kamień miłości. Karta, kochani, dla Was. Otwórz się na swoje prawdziwe uczucia. Bądź wobec siebie szczery, ponieważ tylko Ty wiesz, czego naprawdę pragniesz i czego potrzebujesz, tak? Taka jest karta dla Was, dla osób, które synchronizowały z grupą kart numer 2. I zobaczymy teraz, co słychać u osoby, o którą pytamy, tak? Co słychać u niego, co słychać u niej na ten moment, jak wygląda sytuacja. Co słychać u niego, co słychać u niej, jak wygląda sytuacja. Już mi tutaj karty. Co słychać u niej, co słychać u niego na ten moment, jak wygląda sytuacja. Kochani, na ten moment to, co mi się tutaj pokazuje, to jest konflikt między wami lub jakaś kłótnia, która się wydarzyła. Ktoś tutaj ma zranione serce, ktoś jest jakiś rozczarowany, ktoś jest niezadowolony. Tak, tu jest dla was no, tęsknota, tęsknota, tęsknota za osobą, problem przy wyborze, problem z bycia z tą osobą. Jeżeli uczucia dla Was są platoniczne, to tu też poniekąd nieodwzajemnione uczucie ze strony tej osoby mi się pokazuje. Ta osoba jest bardzo skupiona na sobie, na tym, co na własnych potrzebach, na własnych sprawach. Jak gdyby trochę tutaj lekceważy Wasze uczucia, Wasze zaangażowanie w tą relację, tak? Co jest przy tej osobie? Bardzo taka władcza i dominująca osoba, bardzo osoba nie lubiąca, jak ją się ocenia, nie lubiąca, jak jej coś się zarzuca. Tutaj przy tej osobie jest jak gdyby obroną atak, czyli co u niego, u niej słychać na ten moment. Na ten moment ona jak gdyby rozdaje karty w waszej relacji, ta osoba, tak? Nie lubi osaczenia, nie lubi, jak coś za szybko się dzieje i tu mi się tak pokazuje, jakby coś mogło za szybko między wami się zadziać i po prostu ta osoba na ten moment się odwróciła, może przestała się na chwilę odzywać, albo jej jak gdyby emocje są trochę osłabione, tak, do Was. Co jeszcze, kochani? Co ta osoba nie lubi zobowiązań, nie lubi, jakby patrząc przez pryzmat jej jakichś doświadczeń życiowych, nie lubi zobowiązań, nie lubi stałych relacji, woli luźne relacje, luźne związki, tak? Zobaczymy, co przy tej osobie dzieje się zawodowo, może zawodowo, tak po prostu przy jej domu, przy jej życiu, co się dzieje. Zobaczymy, co się przy tej osobie dzieje teraz. Co się dzieje przy tej osobie teraz w jej życiu na ten moment.
Kochani, ta osoba albo mieszka daleko od Was. W każdym bądź razie tu jest nadzieja, że się z Wami zobaczy. To dla części z Was będzie powrót ex-partnera do Was, do Waszego życia z powrotem. Ta osoba albo przyjedzie, bo tu jest problem ze spotkaniem się, ona może mieszkać daleko od Was. Jak gdyby myśli, że już wszystko jest stracone, że już sprawa jest zamknięta, ale będzie próbowała do Was wrócić. Ma nadzieję na poprawę Waszej relacji, kochani. Tak to mi się pokazuje. Ma nadzieję, że dacie jej kolejną szansę. Zobaczymy, co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć. Co ona chciałaby Ci powiedzieć. Co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć. Kochani, karty mi wypadają, że mimo tego, że ma problem z wyborem, że jest jej trudno wybrać i się zdecydować na cokolwiek, to jest to uczucie. Może tu nie jest takie uczucie takiej miłości typowej, ale jest, ta osoba wychodzi z uczuciem do Was. Ma dosyć kłótni, to chciałaby Wam powiedzieć, dosyć konfliktów, dosyć osądzania, dosyć jakiegoś takiego, no tu jest duże konflikty, tak? Dosyć rozdrabniania pewnej sytuacji na części pierwsze. Tu chciałaby Ci powiedzieć, ciesz się chwilą, którą mamy daną, która jest dla nas, tak? No jakieś rozstanie tu dla części z Was nastąpiło. Jakieś rozstanie takie nagłe, bardzo nagłe. Po prostu partner mógł odejść, odwrócić się od Was i odejść. Nawet nie wiedziałyście dlaczego, nie wiedzieliście dlaczego, co się zadziało, co się stało przy uczuciu. Po prostu ta osoba miała dosyć. Dosyć, potrzebowała spokoju, potrzebowała wyciszenia, potrzebowała pomyśleć, zastanowić się nad własnym życiem i nad tym, czego chce. Kochani, ta osoba nie nadaje się do takich stałych związków, do stałych relacji. Ta osoba już jest po przejściach, ktoś ją mógł zranić kiedyś. Może mieć problemy z własnym, takie problemy emocjonalne, z jakimiś nałogami, z problemami natury takiej psychicznej, może za dużo powiedziane, ale to jest takie natury, takiej jest po prostu albo cholerykiem, czyli szybko się denerwuje, może mieć problem z alkoholem, właśnie z nerwami, mogła się już rozstać, tu jest jakieś rozstanie, czyli już mogła być z jakimś związku wcześniej i jak gdyby nie chce kolejnego związku, nie chce się wiązać znów na stałe. Jej jest dobrze tak jak jest, chce być w takiej relacji, która ją uszczęśliwia, a nie jak gdyby przywiązuje. Ona nie lubi po prostu być, lubi wolność, ceni sobie wolność i życie po swojemu. Tak mi się to, kochani, pokazuje dla karty numer 2. Oczywiście subskrybujcie, komentujcie, kochani. Jestem bardzo ciekawa, jak synchronizujecie z kartami. Co jeszcze ode mnie? Bardzo Wam dziękuję za wszelkie subskrypcje, wszelkie komentarze, za to, że ze mną jesteście, że pozwalacie na to, żeby mój kanał się rozwijał. Serdecznie Was pozdrawiam. No i widzimy się w kolejnym czytaniu. Do usłyszenia. Cześć.